Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Józef nie wypowiada ani jednego słowa na kartach Ewangelii, a jednak jego życie przemawia pełniej niż niejedna księga. Mówi mądrość Kościoła. Witaj, bracie i siostro, w adwentowej serii podcastu Śladami Józefa. Odcinek 10. Praca nad sobą. Dzisiaj wejdziemy w przestrzeń, która jest trudna dla każdego z nas. Zastanowimy się nad samodoskonaleniem, nad własnym charakterem, myślami i sercem. Józef był człowiekiem wewnętrznie uporządkowanym. Widać to po jego postawie. Dbał o swój rozwój duchowy, musiał to robić, i swój rozwój moralny, bo jego zachowanie, jego wybory to potwierdzają. Każdy z nas, moi drodzy, może rozwijać się i pracować nad sobą każdego dnia. Potrzeba tylko współpracy z łaską Bożą i potrzeba tylko pewnej samodyscypliny. Co mówi nam nauczanie papieskie na ten temat? Jan Paweł II pisze o świętym Józefie tak. Józef był człowiekiem wewnętrznie uporządkowanym. A Księga Przysłów w 13 rozdziale poucza nas: kto pilnuje słów, strzeże swej duszy. Kochani, no właśnie. Bardzo często jest tak, że to, co jest na zewnątrz, nasze zachowania, nasze wybory, nasze różne sposoby bycia, wynikają z tego, co jest w naszym wnętrzu. Jeśli stajemy się na wzór świętego Józefa ludźmi pokornymi, ludźmi wewnętrznie opanowanymi, ludźmi wewnętrznie poukładanymi, ludźmi mającymi jasne i bardzo konkretne, uporządkowane wartości, to nasza zewnętrzność się porządkuje. A jeżeli nasza zewnętrzność się porządkuje, zaczynając od bardzo prostych, codziennych spraw, to porządkuje się także to, co najgłębsze. Życie duchowe, wybory podążania za wolą Bożą i wybory moralne, a także najtrudniejsze decyzje życiowe.
Kiedy mówimy o pracy nad samym sobą, trzeba zacząć od posiadania pewnej samoświadomości własnych myśli i działań. To pierwszy krok pracy nad sobą. Trzeba mieć kontrolę nad tym, co się dzieje w naszej głowie i świadomość tego, że to, co dzieje się w naszej głowie, bardzo często wpływa na to, jakie decyzje i jakie wybory podejmujemy. Kochani, myśli są bardzo ważne. Myśli są różne, one mogą pochodzić z trzech źródeł. Z natchnienia Bożego, z kuszenia natchnienia złego ducha, a także, co większość tych myśli, z ducha ludzkiego, z naszej ludzkiej natury. I ta świadomość tego, że te trzy przestrzenie działają w nas cały czas, jest bardzo ważna, bo w ten sposób możemy rozeznawać, co jest dla nas dążeniem i dążeniem ku dobra, co jest dla nas kuszeniem ku złu, a co jest dla nas po prostu naszym wewnętrznym dialogiem ze samym sobą. Bo myśli mamy mnóstwo i myśli nie da się zatrzymać. One cały czas w naszym umyśle gdzieś tam wędrują. Ale one mogą być albo przyjęte przez nas i zrealizowane, albo przyjęte i odrzucone, albo zupełnie odrzucone i zupełnie pominięte. Ale tu jedna mała uwaga. Jeśli myśli pomijamy, one bardzo szybko wrócą jak bumerang. Dlatego trzeba mieć świadomość tych myśli i trzeba mieć kontrolę nad tymi myślami. Pamiętać o tym, żeby nie wchodzić w myśli niepotrzebne, a jednocześnie zajmować się tymi, które są cenne i dobre. To właśnie przylgnięcie do dobra i do dobrych myśli prowadzi nas ku pewnemu rozwojowi, bo prowadzi nas ku dobrym postawom. Bo kontrolowanie własnych myśli daje nam przestrzeń do kontrolowania również swoich działań. Nie postępujemy wtedy w żaden sposób impulsywnie, pod wpływem chwili, ale wybieramy jasno i świadomie. Czy to jest zawsze możliwe? Zapewne nie. Ale w większości przypadków, jeśli mamy kontrolę nad własnymi myślami i dopuszczamy te, które są dobre, a odrzucamy te, które prowadzą nas do zła, to tak jest. I święty Józef, moi drodzy, w swoim życiu również pewnie miał różne myśli. Owszem, był świętym człowiekiem, był człowiekiem doskonałym, dlatego pewnie miał dużą kontrolę nad tym. Ale czy do głowy nie mogły mu przychodzić myśli złe o Najświętszej Maryi Pannie? Złe o Bogu, który kazał mu się tułać i uciekać z jego ziemi rodzinnej? Mogły, ale on je odrzucił i wybrał dobrze. I dlatego on uczy nas dyscypliny duchowej i moralnej. Przyjmowanie myśli nawet trudnych, ale jeśli mamy pewność, że są one od Pana Boga, powoduje to, że wzrastamy.
A przyjmowanie myśli lekkich, prowadzących do łatwej, prostej, banalnej nagrody przyjemności, bardzo często prowadzi nas do złych wyborów, bo te myśli się napędzają. Oczywiście pomijam tutaj cały mechanizm dopaminowy i przyjemnościowy w naszych głowach. To jest zupełnie przestrzeń na inną rozmowę i na inny temat, ale ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, chociaż coś tam się znam, ale to tylko tyle, co dla własnego użytku i tych, których kieruję duchowo, towarzyszę im duchowo, ale nie chcę się w ten temat zagłębiać. Ale jak patrzymy na świętego Józefa, to on dzięki właśnie tej dyscyplinie myśli miał dyscyplinę moralną. A dzięki dyscyplinie moralnej miał dyscyplinę wyborów życiowych. Kochani, kontrola słów i emocji wpływa także bardzo mocno na relacje z innymi. Bo bardzo łatwo jest budować relacje na takim przestrzeni tego, że my coś myślimy o tych ludziach. Narzucamy sobie pewną narrację, tworzymy sobie pewny obraz osoby, a nie szukamy rzeczywistej wartości tej osoby i tym, kim ona naprawdę dla nas jest. To nie jest proste. Widzieć osobę taką, jaka jest, a nie taką, jaką ja ją widzę. Nie zakładać żadnych kategorii, nie nakładać żadnych szufladek, nie szufladkować tej osoby. I w tym pomaga bardzo kontrola emocji i słów, które wypowiadamy. Jeśli mamy uporządkowane myśli, to nie rzucamy słów na wiatr, nie wypowiadamy słów zbędnych i niepotrzebnych, nie ulegamy emocjom. A wtedy też nasze relacje się poprawiają. Nie jest to proste, ale warto się nad tym zastanowić i warto rzeczywiście jakoś mieć tego świadomość, że wszystko zaczyna się w mojej myśli, wszystko zaczyna się w mojej głowie, tam zaczyna się proces decyzyjny. Nie podejmuję decyzji pod wpływem chwili, ale pod wpływem tego, czy w mojej głowie dopuściłem tą chwilę, czy nie. Dopuściłem pokusę, czy nie. Dopuściłem dobrą myśl, czy nie. Ciekawe, bardzo ciekawe. I ćwiczenie na dziś. Spróbujmy podjąć refleksję dzisiaj wieczorem nad moimi wyborami, decyzjami, które podjąłem. Czy podjąłem je świadomie, czy raczej pod wpływem chwili, emocji? Czy mam dyscyplinę myśli, czy tej dyscypliny myśli nie mam? Teraz powiesz, to bardzo trudne. Tak. Dyscyplina myśli to bardzo trudna dziedzina. To dziedzina, która wymaga nauki myślenia, umiłowania mądrości. To, <laughs> powiedziałbym, w pewnym sensie dziedzina filozoficzna. Ona wymaga wielkiej cierpliwości i wielkiej konsekwencji. I wielkiego, takiego głębokiego zaangażowania wewnętrznego.
Jeżeli konsekwentnie będziemy odrzucać to, co nas nie buduje, to w końcu ta myśl przestanie być taka natarczywa i stanie się mniej silna, nie będzie już tak bardzo nas męczyć. A jeśli będziemy podkreślać, że chcemy robić rzeczy nas rozwijające, mimo tego, że są trudne, będziemy te myśli wybierać i je realizować, przemieniać je w nasze postawy życiowe, to wtedy pewna samodyscyplina stanie się czymś, w co będziemy chcieli iść. Tak jak z ćwiczeniem na siłowni. Kiedy jesteś zmęczony, kiedy bolą cię mięśnie, kiedy już nie dajesz rady, możesz albo mieć mindset odpuszczam, nie dam rady, albo możesz mieć mindset spróbuję. Do tego momentu, aż już naprawdę fizycznie nie będę w stanie tego zrobić. Uczę się tego każdego dnia. Mariusz, dziękuję ci za to, że mnie tego uczysz. Kuba, uczyłeś mnie tego przez tak długo. Dzięki. Kochani, ale modlitwa bardzo wspiera proces przemiany wewnętrznej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli my pracujemy nad sobą, nad tymi swoimi myślami, a z tego co wynika nad naszymi postawami i relacjami, to jeżeli w tym procesie myśli jeszcze wtłaczamy Pana Boga, czyli wpuszczamy Bożą łaskę, wpuszczamy Bożą obecność, dialog z Panem Bogiem w te nasze myśli, to one się bardzo rozjaśniają. Spróbuj kiedyś tak, kiedy masz natłok myśli, powiedzieć: Panie Boże, bądź ze mną, uporządkuj to, co we mnie. Sięgnij po słowo, sięgnij po modlitwę, sięgnij po różaniec. Jaki jest wewnętrzny pokój, jaka cisza rodzi się w głowie po takim czymś. Bardzo lubię to robić właśnie, kiedy mam taki mętlik w głowie. Bardzo ważne jest, moi drodzy, też wyznaczanie sobie celów i ich realizacja przy pracy wewnętrznej, a szczególnie przy pracy duchowej. Zacznij od jednego zdrowaś Mario dziennie. Skończysz na całym różańcu. Zacznij od czytania kilku słów Bożych dziennie. Skończysz na półgodzinnej lekturze codziennie. Zacznij od 10 minut spaceru. Skończysz na codziennej, bardzo intensywnej aktywności. Zacznij od prostego mówienia tylko i wyłącznie prawdy, ograniczenia kłamstwa w swoim życiu, a staniesz się pełni prawdomówny. Małe kroki, które prowadzą do wielkich. Kto w małej rzeczy będzie wierny, ten i w wielkiej wiernym będzie. I odwrotnie, mówi przecież do nas Pan Jezus. Moi drodzy, praca nad sobą to droga świętych i droga dojrzałości chrześcijańskiej. Całe nasze życie polega na doskonaleniu się. W łasce, na doskonalszym przyjmowaniu tej łaski, jeśli chodzi o świętość, a jeśli chodzi o ludzką naturę, na powstrzymywaniu tego, co nas niszczy, a budowaniu tego, co jest piękne i dobre. A więc, na wzór świętego Józefa, bądźmy ludźmi, którzy walczą o siebie.
I jak zawsze dwa pytania refleksyjne. Moi drodzy, jakie nawyki duchowe możemy rozwijać dzisiaj? Zapytaj się siebie samego, jakie nawyki duchowe możesz rozwijać? Co jest przestrzenią, w której możesz się doskonalić, jeśli chodzi o twoją duchowość i twoją świętość? A drugie pytanie to pytanie, które moje reakcje, które moje mechanizmy, które moje myśli wymagają większej kontroli i większej pracy nad nimi. Bądź szczery, bądź prawdziwy. I powiesz to wszystko Panu Bogu, a wtedy rzeczywiście On pomoże ci pracować nad tym wszystkim. Pozwól Mu pomóc sobie w rozwoju. I modlitwa. Święty Józefie, naucz mnie pracy nad sobą, nad moimi myślami i czynami. Pomóż mi rosnąć w dojrzałości chrześcijańskiej, abym wzrastał ku chwale Boga, ku mojej doskonałości i ku piękniejszej i większej miłości do tych, którzy są w moim życiu, do moich bliźnich. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. To już na dzisiaj wszystko, ale zleciał mi bardzo ten odcinek. To taka przestrzeń, którą lubię, o której lubię rozmawiać i która jest moją codziennością, może dlatego. W następnym odcinku porozmawiamy o czystości serca na wzór czystego serca świętego Józefa. Błogosławię Wam na dzień dzisiejszy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Cześć, trzymajcie się. Do usłyszenia jutro o 5:30 na kanale Słuchaj i Żyj. Ksiądz Jakub Lorenc.